Dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiaj o entuzjaście, o gościu, którego naprawdę bardzo, <laughs> bardzo lubię, a który zaliczył bardzo poważną wtopę. Państwo będą łaskawi posłuchać. Są wakacje, są ogórki, często bardzo smaczne. W polityce także letnio, inaczej więc zacznę. O igrzyskach słów dziś parę, bąknę w tym sposobie, naszych jednak dziś pominę. Idzie im tak sobie. Albo nie. O jednym wspomnę, rzecz jest precedensem. Otóż komentator Stopa zaczął rzucać mięsem. Przy włączonym mikrofonie w meczu tenisowym swą opinię wyraził żołnierskimi słowy. Jasne, że nie wiedział o tym Karol, bo inaczej by seppuku trzasnął albo jęzor odgryzł raczej. Jasne też uważać trzeba, jak się gada w pracy, bo od razu się do gardła rzucili rodacy. Znam go. Wiem też, że jest Karol kulturalnym chłopem, a przez głupią nieuwagę strzelił sobie w stopę. Będę jednak stopy bronił z czyściutkim sumieniem. Kto choć raz nie rzucił mięsem, niech rzuci kamieniem. Bardzo kochanemu Państwu dziękuję za wysłuchanie i dajcie spokój, nie ma co temu biednemu Karolowi, naprawdę to jest bardzo fajowy facet. Przynajmniej entuzjasta, no. Przynajmniej mu zależy. On kocha tenis.